Siemaneczko wszystkim, z tej strony Damian Legendarny, witam w pierwszym odcinku z survivalowego, legendarnego serwera CraftBest, na którym gram już wiele lat. To jest mój pierwszy odcinek na YouTube'a, który chcę wrzucić. Ten serwer jest według mnie fajny, tylko że trochę edycji jest za dużo i tak dalej. Dzisiaj weszłem na niego już po jakimś dłuższym czasie i wziąłem, bo ja mam VIP, mam wykupionego z VIP-a i nie wiem, dlaczego mam VIP-a, chyba że to na serwerze jest zmienione, nie wiem. I już sobie pobrałem te dwa kity. Mam jeszcze kit jedzenie, wezmę. Kit jedzenie i kit start jest chyba, tak? Kit gracz. Czekaj, coś się zmieniło. Uwaga. Aha, w kit gra... A nie, w kit graczu były kiedyś jeszcze jedzenie i skamieniałe rzeczy. Dobra. A więc jakby to powiedzieć, pierwszy odcinek będzie taki oprowadzający. Bo dawno nie byłem i sam by chciał zobaczyć, co się zmieniło. Tak, to na pewno teleportuje w jakieś losowe miejsce, to jest fajne. Losowy teleport, no właśnie. Tu jest portal do N, nie Endu, tylko do kurczę. Netheru, no, co jest na dole? Coś z adminami pewnie. Dobra. Zakaz Paweł. Aha, to są zasady, święte zasady. Regulamin, no właśnie, regulamin, no. Ekipa. Kto jest w ekipie? Łukasz Fer, pozdrawiam wszystkich, opiekuna, admina Lori, znam go dobrze, bo często na serwerze był na starej edycji. Admin, uczeń, pomocnik, dobra. Zakaz promowania. Więc ja to wiem wszystko. Dobra, co my tu mamy? Ranking usług. <clears throat> Co my tutaj... A, to pewnie były rzeczy na gildię, tu są. To zbugowało mi się pewnie. Dobra. Co to? Okej. Jeżeli słyszycie jakieś dźwięki, to przepraszam niestety, ale coś tam szumi mi. Aha, to jest linia PvP, jakby tego nie mogło być. Dobra, to wracamy, idę na losowy teleport i zaczynam sobie robić jakiś szybki podziemny albo w górze domek. Bo <clears throat> to jest zawsze. Okej, jesteśmy na pustyni, widzę już tu deskę drewna. Okej, co my tutaj jeszcze mamy? O, żelazo, ciekawe. Nie. O, jak ja to lubię bardzo, że z bloków nie wykopuje się. Wydajność 4, szczęście 3, to może... Szkoda, że jeszcze nie dają łopaty do tego, sekunda.
Szybkości mam. Miałem. Dobra. Jest taki odcinek zapoznawczy, sobie zrobię mini szybki domek. O, tam pójdę i tam chyba zakończymy odcinek, to taki pierwszy odcinek. Jeżeli będę chciał, to chyba nagram od razu zaraz drugi. I przed chwilą rzuciłem z coter. Co to jest? Więc miłego oglądania, jeżeli ktoś oglądał. Drop bloku jest wyłączony. Okej. Ciekawe, czy coś tam... Naprawdę. Ja nie lubię tego, kurczę. Co to? O. Szybka jaskinia. Nie chcę spoilerować tego ani nic, ale jest zarąbisty ten serwer. Z tyle lat się wbił na samą górę według mnie. Dobra. To jest sand piach, czyli hop, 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 hop. Chyba z takim wystarczy jeszcze nawet, nie będę musiał. O. Ile osób jest na serwerze? Ile macie Ziomkowski? Zabójstwa 0, śmierci 0, punktów 1000, gildii brak. Godzina jest nawet tu podana, widzicie? Bon ranki gracz. O! Się zagapiłem. I co? I tyle? Naprawdę? Po to się tu wdrapywałem? No cóż. Ajajaj! A, zapomniałem, że mam buty z ON. Dobra. Chcecie wiedzieć, co jest tam? To do następnego odcinka. Do zobaczenia i cześć!